Cześć, witajcie, z tej strony Dawid. Dzisiaj kolejny film z Contraband Police. Ja nie przedłużam. Klikamy. Jutro pojawi się Age of History 3.
Wariszu, tadaćlo meno spatne pa zmysły, eto rabne. My, madre, naboi. Powratku arabni do lu, wy pudro gotow, etwatny i
No. Mówiłem tak szybko ze względu na to, że tam on gada i to dość głośno potrafi zagłuszać. Dlatego tak szybko mówię. Znaczy się wypowiedziałem na początku. Ale już oczywiście na spokojnie wzywamy transport policyjny, bo wiem, że misja będzie też z tym samochodem więziennym i pytanie kiedy, więc muszę sobie nakupować amunicji, bo mam jej
Wariszu, instrumenti dostawi ustawiać na polu garażnika.
Atajcie wariszu komandiru!
mało. W najlepszym wypadku po prostu mało.
Szorek.
Więc przyjechał sobie nasz ulubiony sprzedawca. Zakupimy od niego dwa skalpele, ponieważ są nam potrzebne. I poza tym jeszcze może być rura. A tak to tylko amunicja. A to ci opchnę.
Eto atabarsny teresin.
Dobra. A, jeszcze, przepraszam. Jeszcze tu mamy możliwość schowania naszej wspaniałej kontrabandy. Jest. Dobra, już biegniemy do roboty, bo wiem, że tutaj mi bardzo zatruwać będzie. A rząd udziela azylu. Pozwolenie na wjazd.
Atajcie wariszu komandiru!
Propša rado.
Czyli Albarak będzie bardzo przyjeżdżał.
Sem budu eto pariatko.
Dobra, więc tak. Przebite opony, zniszczone światło, powód wjazdu, odwiedziny, jesteś z Albaraku, no to już regulacje wjazdowe. A, jeszcze wybitą szybę masz. Wybite szyby. Dwie toalety więzienne, no dwie. A jakie są tutaj przestępcze? Przebite opony. Aha. Wiek kierowcy nie ma co sprawdzać, widać, że nie ma. Okej, ale masz dwie przebite opony. Już jesteś, mój drogi, podejrzany. No, ale panie kolego, widzę, że ty tutaj jesteś uczciwym człowiekiem, który nie wiedzie. Okej, no to co? A, jeszcze pieczątka. A, i jeszcze numeru nie sprawdzałem. Aż zapomniałem już i daty. Czekaj, przepraszam. I w sumie niczego tu nie sprawdziłem. Dobra, już wszystko.
Zmień narodowość.
Ona ja nie ta pot.
No. I załataj opony, tak. Żebyś nie był podejrzany. Nie, no nie mogę z tym zwierzęciem moim, kurde no.
Atajcie. Propszają od dokument.
A ja opna wy ostrożniej zabrać imigracji.
Jak będziecie kota słyszeć po raz kolejny, to ja was bardzo przepraszam, oczywiście mi utrudnia.
Madre przez diempna ada terrora.
A mam to gdzieś tam, jak se siedzi. List przewozowy 18G, numer rejestracyjny 51, Królestwo Erytrei. 37 lat. 23 lipca. Artur Melnik, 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 dobra. O Jezu, co ty tu wieziesz? Cichaj, kocie. No ja was bardzo przepraszam za to dość utrudniające zwierzę. Mam nadzieję, że nie będzie aż tak słyszalny, bo w jednym z filmów słychać go. Co prawda nie z Contraband Police, ale z Minecrafta już tak. Czekajcie, jedną rzecz zrobię tylko. Sobie tutaj przy okazji będę sprawdzać. Dobra. Ajdź. Dobra, zaraz. No. Zdjęcie. Zgadza się. Na pewno nie ma żadnych tych... No nie ma. Nie jesteś nawet podejrzany. Zaznaczyłem ci coś? No nie. Masz.
Taka stańs.
Dobrze. I teraz w momencie, kiedy sobie jedzie kolejny, to ja sobie wezmę. Już. Już idę, odchodzę, już, już, już. Kurde, kocie, przestań.
Atajcie. At maturo.
Dobra. Więc tak, wybite szyby, zniszczone światło, brak lusterek. Wszystkiego po jeden z tych pierwszych trzech. Dwóch. Maj, październik.
Weć to was zarupta nyczko? A ja lejno odkupica eto was.
Sultan, Soltan, dobra. Imię, nazwisko. Okej, numer rejestracyjny. Z Albaraku jesteś, powodem wjazdu jest azyl. Dobra. Oj, powiem ci, stary, że ty, biorąc pod uwagę, ile ty rzeczy wieziesz, to dość ciężko, żebyś nie miał... O. Ale żebyś nie miał kontrabandy. Bo jednak list przewozowy łatwo jest popsuć. W sumie to gra, tutaj nic nie ma sensu, to...
Nie madre rozprawiedelić oto gruz.
Dobra, walić tutaj tych rzeczy więcej nie mógł chyba.
Okej, to już sprawdziłem. Dobra. Ładnie, pięknie, przewspaniale.
Arosko wariszu.
Oczywiście, towarzyszu, to mi się podoba. Dobra, i porównujemy. Skrzynka, no nie. Środki chemiczne 2, skrzynka jabłek 3, worek z nawozem 8, toaleta 1. Dobra, wszystko się inne zgadza. Tylko że to nie jest Mikros 26D, chyba że ja jestem jakiś dziwny. Czekajcie, bo to nie waga. List. Typ. Tło dokumentów, to jest jakieś dziwne. Tło dokumentów by się nie zgadzało. No i tyle. Ja zamknę ci te drzwi nawet. I jedź sobie.
Nie ta.
<clears throat> Dobrze. No. Zapraszam kolejnego tutaj. Jest. Jest. Tło dokumentów. Brak zderzaków? Jak to? Przecież z tyłu ma zderzak normalnie? Niemiło. No dobra.
Atmaturo.
Trudno. Materiały łatwopalne. Czy ty masz ich 6, aby na pewno? Ano. Posiadasz. MBL. Dobra. Z Albaraku. Praca. Wybacz, przyjacielu, mimo że nic złego tutaj więcej nie masz. No fajnie, że do pracy. Tylko pytanie, czy to na pewno praca? Czy uciekasz przed czymś? Burhan, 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 dobra. Grazduk, no, to by się zgadzało. Jakie wy tam macie te wymysły? 27 lat, ups. Troszkę różnica. Przebite opony, 18G, list przewozowy. Nie no, tylko regulacje ci się nie zgadzają. I nie wiem, czy światło, no światła też. Zniszczone światła, dwa przednie. Chyba że to taka tekstura. Jeżeli się okaże, że wszystko ma dobrze, no to to znaczy, że taka tekstura. Nie wiem, może mnie okradną na pensję. Skąd mam wiedzieć? O.
Szolek.
Witam uczciwego obywatela.
Ataju siemrachowy.
Prawie.
Atajcie!
Prawie uczciwy. No zniszczone światła zero, no to tamto to jest taka tekstura po prostu. No tak, rozwalone tutaj w drobny mak, ale to tekstura.
Snego dobre.
Ale rzeczywiście.
Dobra. I tutaj mamy. Podsufitka, podsufitka. Boże, ten skalpel to przy tym walnie. Przy tej podsufitce. Dobra. A tutaj może coś? Maybe? Albo nie? A z przodu tutaj w zderzaku? Nic. A to był ten BG. Częściowy numer. Ach. No tak, brak wolnego miejsca to dość sensowny powód. Jednak. Okej. No i biegniemy po resztę, tak? Czy już nie ma więcej? Nie, jest w obu. Tutaj pięknie, jest, jest. I teraz tak.
Mada?
Witam pana szanownego.
At Maduro.
I tyle. I dostaję 160, bo oczywiście między przednimi siedzeniami, no tak, złodziejstwo.
Eto madre lasniejsza niedziel. At Maduro wasze wyratunki.
Wstyd i hańba. Proszę, tylko nie strzelanina. Jak będzie strzelanina, to nie wiem, kurde, ja tak tego nie lubię. Jeszcze jedna na pewno będzie. Dobra, idziemy spać. Proszę, kurde, wszystko tylko nie strzelanina. Jest, dobra. Jest. Nie, znaczy nie ma. Właśnie. To dobrze.
Stajać! Nasz adrowni nie próżna denna ać gonga.
Dobra, fajnie. Przestań. Pracowity dzień na granicy. No fajnie, bardzo pracowity, wiecie? Powiem wam, że dużo się dzieje. Aż by się chciał go zestrzelić. Tak fajnie stoi, idealnie, tak do strzelenia w niego. Mamy w ogóle 75% fabuły, teraz już pod 80 nawet, więc niedługo koniec.
Atajcie.
Znowu, drugi raz.
Ilio, od samych Saraszta?
Tak, konieczne. O Boże, co ty masz za list przewozowy?
Szolek.
No dobra, tu już mi nie powiedzą, że nie ma zniszczonych świateł, no. Tu już nie powiecie mi, że nie ma. Pokażcie mi to. 50 lat. Królestwo Erytrei. Albarak. Regulacje wjazdowe. Nurdin Ahmade. Imię, nazwisko. Data ważności. Bo tu jest 80. Dobra. Reszta tutaj ładnie się pięknie zgadza. Czy masz wszystkie rzeczy? Tak. Posiadasz.
Akro nurmajesz memotrza.
O Boże święty, co ty tu wieziesz? To chyba jakaś kpina. Dobra. Chyba że się zgadza list, chyba się zgadza, bo jest ten. 3, 3, 3, 10. Dobra, no proszę bardzo.
Was aroso towarzyszu.
Wszystko inne się zgadza, tylko połowa jego dokumentów nie. No. No i klasa. Poprawiaj tam troszkę. I możesz przyjeżdżać po raz kolejny.
Barasto, cipka!
A i zmień powód wjazdu. I drzwi zamknij. No, o jeszcze coś.
Szolek.
Numer rejestracji. A, bez kitu, zapomniałem. I pieczątka. No i tych szyb nie widziałem, nie wiem. A, nie mam tych.
A ty, akrowrotaj.
Dawaj to.
Nawoje estio ać nasze wygląda. Eto trzas ilio one paszli ada arodni.
Jezu. Co mi tu się skarży? Rally. Na pewno data ważności, to już widzę. I jeszcze tło dokumentów, ale widzę, że jesteś ze Zjednoczonego Rally.
A taju siem rachowy.
Szolek.
Który to? Ty. Nie.
Urmeda!
A przepraszam, miałem do więźniów Ups, dobra, miałem do nich nie strzelać już. Zapomniałem. Ale dobra, przeżył. Strzał w kolano.
Bardzo nieprzyjaźni ci ludzie tutaj są, więc trzeba ich czasami ogarniać. Te kurczaki to tu dlaczego tak stoją? Kto je tu tak chciał? No nie mówcie mi, że w tej słomie coś będzie. Proszę, nie. Ja nie mam wideł. Nie no, ale jak to on miał? Dwie kontrabandy? To tyle on za to do więzienia i... Nie, dobra. Już się bałem. A może tu gdzieś? A może i nie? Tutaj? Tu? Nie no, ale to on za dwie... Nie mówcie mi, że on miał dwie kontrabandy i to tyle.
Ada. At Maduro.
Nie. Trzy. No naprawdę. Co za gość.
Snego dajnara.
Dzień dobry, dzień dobry.
Propsza rado. Wszem było to porядка.
O, mam taką nadzieję.
Покали стоять утром. А дронь набой свадьбу эфмено квартир всем надо пожога.
Nie podoba mi się tylko taka jedna rzecz, że masz zepsute dwie opony i szybę.
Или омену отдать.
I wybite szyby. Mój drogi przyjacielu, czyżbyś coś wiózł, o czym powinieneś nas poinformować i naprawić szyby? Czyżby tak było? Czyżbyś przewoził dwie świnie, które nie chrumkają? A jednak. Jednak żyją.
Proprzać, madre ili ostrożniej.
Z trzodą nie ma problemu. Nie wiem, co spisywać w sumie.
Arosko wariszu.
Tak, masz dwie świnie. To wiem. Czy posiadasz? Tak. Czy Albarak ma jakieś półksiężyce? Szczerze nie wiem. Znaczy wiem, że w jednej mają, ale... No... Nie wiem. Teraz tak, tutaj. Czy ty coś tutaj wieziesz?
Proprzać ostrożniej od siedzenia.
Nic. Czy ty masz po prostu przebite opony znowu? Kolejny taki? No dobra, no ale poza tym jeszcze ci pozaznaczyłem kilka rzeczy.
No dobra, no a dalej tak? Już wszystko inne dobrze? No dobrze, dobrze, ale i tak możesz sobie stąd... Tak? Możesz sobie stąd jechać. Nie, nie możesz sobie stąd jechać. Okej. Ty stąd nie możesz jechać, ty możesz sobie wjechać. No dobra.
Rado tuksaju amanu, ać opaczysta.
Znajdę cię, jak będzie źle.
Proprzać wadlu amane meno ać miru.
Znajdę cię. Świnie ci zestrzelę. I ciebie. No jedź, już się niecierpliwi druga osoba, jedź. Dobra.
Snego dejnara.
Ma szczęście. Jakie tu są te? 51, Królestwo Erytrei, przebite opony.
At Maturo.
Okej. Albarak Tranzyt. No nie wierzę w was po prostu. Co wy do tego tranzytu macie? Byście sobie tam sami długopisem dopisali. Powód. Oto machnę salich. Gra z dukiem. Ano. Ano, gra z dukiem. I tak już nie wiedzie, nie? Ale zawsze można się upewnić. A właśnie, wiek twój, mój drogi koleżko? 48 lat. No proszę. Czyli jest dobrze. Co prawda tutaj dużo osób, które przyjeżdża, to jest napisane, że są 70 na przykład czwarty. No nie, no dobra, przesadzam. Ale na przykład 53, nie?
Ada. At Maduro.
A wyglądają na starszych od tych, co są z 40 któregoś. Przysięgam, są tacy ludzie, nawet da się zauważyć, nie? 1, 1, 4, 2, 9. Dobra, wszystko się zgadza. Przebite opony, Królestwo Erytrei, 51 lat. Też cię znajdę, jak będzie źle.
Nie ta.
Jak będziesz coś przewoził, znaczy się okaże, że coś wiozłeś. Znajdę cię. Za granicą. Słyszysz? Znajdę cię.
Atajcie, wariszu komandiru.
Czy znalazłby się drugi, który by przewoził w maluchu? Jestem skłonny w to uwierzyć.
Arosko propszamana, atmatur. Meno arać wracho predomiaty adachasbu. Wać was punskaju?
Wybite szyby. Nie wiem, czy dwie, pewnie tak. Tak.
Towarzyszu, my madre informacje.
No i weź, spadaj. Ein Salu. Zjednoczone Rally? A, Zjednoczone Rally. Boże, to ja ostatnio też miałem taką reakcję, to nie ten gość. Ups. 10 bagaży żeś tu napakował, niemożliwe.
Prof, madre idzie ostrożnie.
Pokazuj mi te bagaże. Nie uwierzę w to. Ile masz lat? 51. 51. A, w ogóle brak zderzaków masz. To chyba nie bez powodu te 10 bagaży, wiecie? Tak mi się coś wydaje, że to chyba jest jakiś powód, dla którego te 10 bagaży wziął ze sobą. Chyba że się zdziwię.
Внезапно мену сферім.
Mhm. Jaka jest szansa na to, że on miał w jednym miejscu kontrabandę? Nie no, niemożliwe.
Onaja, nie tapot.
W jednym miejscu? Znaczy, no bo na to by wychodziło, ale... Ale to co, on litr alkoholu przewoził?
Arosko, wariszu.
Lewa strona tylnego siedzenia, nie?
Jemać rabotca. Atma wy madre od wika.
No, kit mi wciskacie i tyle. Dobra. No to co, ja wam miłego wieczoru życzę. Jeszcze nie kończę odcinka, bo nie wiem, czy będzie jakaś misja. Jak będzie, to ja od razu zrobię. Albo strzelanina. Ale nie. Więc co? Miłego wieczoru jeszcze raz, no i pa pa.